Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym filmie
Odpowiemy Wam na pytanie:
jakie
są różnice
między
psem a suką?
Cane Corso Italiano.
Zapraszamy na film. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Was cieplutko w szybkim vlogu tematycznym z racji tego, że mamy zadawanych dużo pytań odnośnie tego, czy wybrać psa, czy wybrać sukę i jakie są różnice. Chcieliśmy króciutko Wam ten temat objaśnić, jeżeli stoicie przed takim dylematem.
I przybliżyć.
I od czego zaczniemy? W pierwszej kolejności
No siedzą z nami przedstawiciele tej rasy. Przy mnie siedzi samczyk, nasz Wegasik.
czempion Polski i tutaj czempionka Polski Mortyśka.
Tak.
I zarówno Vegas, jak i Mortysia są dziećmi Talusia, naszego weterana. Przekochane psy. I tu chcieliśmy zwrócić uwagę, że są to dość duże psy. Zarówno Vegas jest dużym samcem w górnej granicy wzrostu. Tak samo Mortysia jest dużą suką, również w górnej granicy wzrostu i wagi i wzrostu, tak? Zarówno Vegas, jak i Mortysia.
Tak.
No i cóż, kochani, no pierwsza taka różnica, no to budowa, tak? Jednak pomimo tego, że zdarzają się suki większe od samców, ale statystycznie samiec jest większy, bardziej umięśniony, ma więcej masy mięśniowej niż suka.
No tak, no mocniejszy na pewno jest. Ale słuchajcie, kochani, wszystko w roli hodowców. To naszym obowiązkiem jest tak dobierać reproduktora, sukę hodowlaną, bo rozbieżność na dzień dzisiejszy, kochani, jak pojeździcie sobie po wystawach, jest przeogromna. I z tego, co tak słyszymy nieraz, jak z boku stoją tak zwani gapie, no to też czasami mówią tak, przy jakim ringu stoją, a to wszystko to Cane Corso. No i słuchajcie, naprawdę rozbieżność jest naprawdę dosyć spora, więc na obowiązku hodowców spoczywa jak gdyby ten właśnie problem, żebyśmy dążyli do wzorca jak najbardziej zbliżonego. No i wiadomo, czasami się zdarzają większe egzemplarze, mniejsze, ale to naszym obowiązkiem jest tak dobierać, żebyśmy w tej granicy wzorcowej psy hodowali.
I żeby było wiadomo, że suka to jest suka,
A pies to jest pies.
a pies to jest pies.
I słuchajcie, kochani, żebyśmy sobie wprost powiedzieli. Sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co chcecie. Czy psa, czy sukę. To po pierwsze.
Co się za tym niesie? Z naszych obserwacji, i to są tylko nasze obserwacje, nasze wnioski, to nie jest jakaś tam wiedza, którą żeśmy z czegoś zaczerpnęli, czy gdzieś doczytaliśmy.
Na bazie własnych obserwacji, mając stado.
Naszych obserwacji. Słuchajcie, kochani, ja tak jak wcześniej powiedziałem, miałem kiedyś owczarki niemieckie, z Sylwią też mieliśmy owczarka niemieckiego. Mi zawsze towarzyszyły suczki.
Mi psy. Czekaj, a poczekaj, gdybyś ty miał wybrać, załóżmy jesteś przed dylematem teraz, nie jesteś hodowcą, tylko osobą szukającą Cane Corso. Wybrałbyś psa, czy wybrałbyś sukę? I nie mówimy tutaj o hodowli, tylko jako taki potencjalny nabywca. Co ty byś wybrał?
Powiem tak, mi jest bez różnicy chyba. <laughs> Wiadomo, jeżeli chodzi o budowę i prezencję, na pewno wziąłbym psa. Z reguły lepiej wyglądający, no fajniej prezentujący się w przypadku Cane Corso akurat. Duży, masywny, muskularny. Suczka bardziej delikatniejsza, filigranowa, no jak to suczka, tak? Więc tu bym sobie musiał postawić jakiś taki punkt, o co mi chodzi i co bym chciał. Ale jeśli brałbym pod uwagę charakter, no to chyba wolałbym zdecydowanie suczkę, z racji tego, że rzeczywiście też są bardziej nastawione jako takie przylepy, bardziej taką czuć od nich płynącą w drugą stronę miłość, którą chcą swojemu, załóżmy tam potencjalnemu opiekunowi odwdzięczyć i wtedy rzeczywiście widać różnicę, jeśli chodzi o taką bliskość i komunikację, którą możemy nawiązać, czyli suczka, duży, duży plus, jeśli zależy nam na takiej przylepie domowej.
No to poczekaj, czyli podsumowując, pierwsza rzecz, suczki według naszych obserwacji są bardziej przyjacielskie, bardziej przylepne, bardziej byśmy je polecali do domów z dziećmi małymi, tak? Są takie bardziej opiekuńcze, bardziej rodzinne i takie bardziej takie, no takie kumpele, takie przyjaciółki.
Bardziej opiekuńcze, no i na... Tak. A samiec, no to taki samiec, no też jest taki, że przyjdzie, przytuli się, zaczepi, chętny do zabawy czy coś, ale zawsze przez niego gdzieś ten tak zwany testosteronik przemawia, więc <laughs> no tutaj trzeba sobie zdawać sprawę, że już nie będzie taki aż nasz taki bliski kompan, ale No w porównaniu, no załóżmy na skalę od 1 do 10, to bym powiedział, że samiec na 5, suczka na 10.
Przemawia. Pod kątem takiej, jak to się mówi?
No. Domowej relacji zbudowanej z psem, więc w zależności to, czego byśmy oczekiwali.
Kochani, teraz druga rzecz, na którą też wiele osób zwraca uwagę, to ogród. I teraz kwestia jest tego typu, że mamy suczkę i jeżeli chcemy mieć wypaloną trawę i plamy na trawie, no to suczka będzie takie rzeczy robiła.
No też musimy sobie odpowiedzieć. Tak.
Z tym, że też macie spokój, bo faktycznie idąc na spacer czy wypuszczając, suczka się raz załatwi i z reguły to jest koniec. Psiak, jeżeli macie krzewy, jeżeli macie krzaczki, to pies będzie wszystko Wam podlewał.
Będzie podlewał wszystko.
Będziecie mieli wypalone drzewka, będziecie mieli wypalone kwiatki, tak jak u nas wszystkie kwiaty muszą być na wysokości, bo psiaki po prostu podlewają wszystko. No i na spacerach również będzie znaczył teren. Kolejną rzeczą,
Czyli taki bardziej jest no, męczący. Jeśli chodzi o spacery.
no jeżeli chodzi o spacery, tak.
O spacery tak, więcej absorpcji musimy poświęcić psu niż suczce, bo suczka pójdzie, swoje zrobi i towarzyszy nam.
No tak, jeżeli komuś zależy na szybkim spacerze, na pewno szybciej to załatwi z suczką.
Samczyk. Tak, samczyk rzeczywiście z reguły wszystko go interesuje, wącha, węszy. Także tutaj będzie próbował zaznaczyć, coś wywącha, może mój teren będzie teraz, też zaznaczę. Także tutaj patrząc się pod kątem tego ogrodu i takiej uniwersalności, no to myślę, że no i jedno i drugie będzie też problematyczne.
No właśnie o to chodzi, no zależy to.
Bo i tu wypalona trawa, tutaj gdzieś mogą być jakieś różne rzeczy powycierane, popodlewane. Także to też zrobi Wam jakiś problem.
Kolejną, trzecią rzeczą, która różni samca od suki, oczywistą rzeczą jest to, że suczki miewają cieczkę. I faktycznie ta cieczka może być dla niektórych męcząca, dla niektórych kłopotliwa. No mamy ten okres 3 tygodni średnio co pół roku statystycznie, kiedy suczki krwawią, kiedy mają cieczkę. No i też jakieś pieski mogą gdzieś tam przybiegać, tak? Także to faktycznie jest dla niektórych kłopotliwe. Jeżeli macie samce dodatkowo w domu, jakiegokolwiek samca innej rasy, który nie jest wykastrowany, no to możecie mieć wariactwo.
Będzie problem.
<laughs> Możecie mieć wariactwo, bo niezależnie od wielkości, czy to będzie mała ciułałka, czy mały York, to on wtedy i tak się poczuje mężczyzną, a suczka kobietą i nie patrząc na to będą amory.
Także jeżeli ktoś chce uniknąć krwawienia, uniknąć kłopotu z cieczkami, wtedy dla niego samiec. Kolejna rzecz, który psiak bardziej pilnuje, który jest bardziej terytorialny, bo też są takie pytania, czy suczka, czy psiak.
Czwarty.
I teraz, moi drodzy, z naszej znowu obserwacji, tylko powtarzam, my mamy stado, więc my zawsze porównujemy suki do lwic, że one idą na pierwszy ogień i faktycznie one jak wychodzą, to patrolują, obszczekują teren, dopiero później idzie pies, jak ten lew. Natomiast tutaj powiem Wam, że jest to
Czy biega sam samiec po podwórku? Czy sama suczka po podwórku? Obojętnie, czy mamy kogoś za bramą, czy to listonosz przysłowiowy, czy to załóżmy kurier, czy śmieciarze.
czy kurier, czy śmieciarze.
Mamy w miarę taką szczelną tą bramę w sensie sztachet. Szpary są takie, jakie są, że gdzieś tam coś widać przez te szpary, ale widać, że jeżeli się pojawia jakiś dźwięk, który je zaniepokoi, a których nie mają na co dzień, to bez względu, czy to jest suka, czy pies, jednakowo się przy bramie zachowują, obszczekują.
No już.
My tu jesteśmy, także puste podwórko nie jest. Ale patrząc, jak biega para pies i suka, no to tutaj z reguły hierarchia. Hierarchia nam wskaże, kto bardziej jak gdyby jest tym dominantem. I to czasami może być suka, czasami może być pies.
Tak.
Tutaj w zależności kto jest jakoś w stadzie ustawiony, więc tutaj mówię, no, na bazie obserwacji tego, co my obserwujemy, mając stado, mając grupę psów, no to rzeczywiście większy bałagan robią nam suki niż psy, psy w ostateczności, a w parach jak biegają, no to rzeczywiście ten, który jest tym tak zwanym alfa w stadzie.
Jak jest ustawiony w stadzie. Alfa i który jest wyżej w hierarchii. Także jeżeli macie psa albo sukę, na pewno możecie się spodziewać, że będą pilnować obejścia, będą patrolować podwórko. Tutaj nie ma jakiejś znaczącej różnicy. I jeszcze dodam, bo też są pytania, czy one uciekają.
Wegasi? Ej, zachowuj się.
Powiem Wam tak, nie mamy sytuacji, żeby nam psy uciekały. Są to psy naprawdę pilnujące swojego obejścia, pilnujące swojego pana i nie należą do psów, które opuszczają posesję, które tylko czekają, że brama się otworzy i wiejemy. Nie, u nas jest tak, że my wjeżdżamy, brama się otwiera, one owszem wyjdą, obejdą dookoła samochód, witają nas, wracają razem z nami, nie mają absolutnie potrzeby ucieczki jakiejkolwiek.
Ti, ti, ti.
I tutaj mówię zarówno psiak, jak i suka. Kochani, i jeszcze piąta rzecz, którą Wam powiem, chociaż też zrobimy osobny filmik na temat faktów i mitów, to to, że na przykład jeżeli boicie się wziąć suczki z obawy, że ona musi chociaż raz zostać matką, To też jest bzdura, biorąc sukę, absolutnie nie musicie obawiać się, że jej się cokolwiek stanie, jak nie będzie chociaż raz dopuszczona, bo jest to mit, który się powtarza. Suczkę śmiało możecie w okresie, kiedy ona już osiągnie swoją dojrzałość i płciową i rozwinie się na tyle, że będziecie mogli poddać ją zabiegowi sterylizacji, możecie to jak najbardziej zrobić. Unikacie niebezpiecznego ropomacicza, unikacie urojonej ciąży, także tutaj tego też się nie musicie obawiać. Suczka wcale nie musi mieć dzieci, tak jak samiec wcale nie musi chociaż raz pokryć. To jest mitem i uwierzcie mi, że jeżeli są samce, które wychowują się w domu bez suki, które nie znają zapachu cieczki, to one nawet nie mają jakiegoś takiego popędu, że nie wiem, gdzieś kilka domów dalej suka będzie miała cieczkę, on wam będzie uciekał.
No tak, no tak.
Tego się nie musicie obawiać, bo one faktycznie są takie wyciszone i nie są nie wiadomo jak temperamentne. No.
No i tak już na koniec takiego jeszcze podsumowania.
Właśnie.
Posłuchajcie, musicie sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy. Rasa Cane Corso są to duże, mocne, masywne psy, które mają swoją siłę, swój charakter i musicie sobie zdawać jedną sprawę, że decydując się na tego psa, to już we wcześniejszych filmikach też wspominaliśmy, musicie być świadomi tego, co sobie bierzecie na kompana do domu, jako tego przyjaciela, jako kolejnego członka rodziny, że będziecie mieli dużego psa. I słuchajcie, jeżeli nie macie czasu na to, żeby poświęcić czas na wychowanie tego psa, to sobie odpuśćcie od razu z założenia tą rasę, bo rzeczywiście świadomość wasza, że mamy takiego psa, powinna was skłonić do tego, że powinniście przejść przez wszystkie kroki, czy to szkoleniowe, czy zdobycia wiedzy, jak sobie wychować tego psa, żebyście byli szczęśliwym opiekunem swojego czworonoga. Jeżeli wy będziecie szczęśliwi i pies będzie fajnie wychowany, no to macie team super.
Dream Team, Dream Team.
Tak jest. No i to jest rzeczywiście, i zawsze będę to powtarzał, konsekwencja, szkolenie
Dream.
To jest chyba podstawa, którą musicie sobie spełnić i rzeczywiście, żebyście znaleźli na to czas i przewidzieli kwotę jakąś, bo to też nie jest za darmo, jakiś szkoleniowiec pochodzić na szkolenia i to, że sobie kupicie psa, musicie założyć też jakiś budżet na to, żebyście gdzieś chociaż na te kilka jakichś takich szkoleniowych lekcji poszli, pouczyli się, bo to was będą uczyć oczywiście, pokażą wam schematy. No bo jeżeli sobie pies wychowa się sam, to nie dacie sobie rady, kochani. No nie dacie sobie rady, czy to wyjdzie, nie wiem, pani, czy to wyjdzie pan jako opiekun, czy to wyjdzie dziecko i bez względu na to, co będziecie prowadzić, czy to będzie suczka, czy to będzie pies, to są naprawdę mocne, silne psy, które jeżeli są niewychowane, no to będzie nieszczęście. No i to sobie trzeba tutaj świadomie odpowiedzieć.
I później faktycznie szkoda jest psów, bo psy są oddawane na fundację, właściciele sobie nie radzą, psy lądują w schroniskach i mamy to, co mamy.
Słuchajcie, 12 ponad lat w tej rasie, to co się widzi, to co dzwonią, z jakimi pytaniami czasami, czy to potencjalni przyszli właściciele,
Czy już opiekunowie psów z innych hodowli, którzy mają, tak?
czy opiekunowie z innych hodowli, czy to co się dzieje na mediach społecznościowych, po prostu mnie przeraża i to przeraża coraz bardziej. Jak łatwo się dzisiaj zakłada hodowlę, jak łatwo się gdzieś tam w cudzysłowiu produkuje te szczeniaki, bo to też już trzeba nazwać po imieniu, czy to pseuduszkowo, czy nie pseuduszkowo, nie mając pojęcia o wychowaniu, o przekazaniu jakiejkolwiek wiedzy, a w ogóle wymiksowanie tych psów, nawet z tych pseudohodowli, gdzie nie jesteśmy w stanie przewidzieć ani charakterów, ani nic, bo są tylko nastawieni na tą kasę. Więc słuchajcie, no dla mnie czasami to jest, już mówię, nie mieści mi się w głowie to wszystko, a naprawdę rasa jako rasa przecudowna, przekochana i wy musicie sobie postawić tylko to zasadnicze pytanie. Czy chcemy tą rasę, czy podołamy w wychowaniu? No i chyba to tyle.
Także kochani, taki króciutki film, ponieważ były takie zapytania, są takie zapytania, dlatego postanowiliśmy taki szybciutki, znowu tematyczny film nagrać.
Zmobilizujemy się teraz. Zmobilizujemy się, kochani, teraz,
Też chcieliśmy mieć, nie ukrywamy, troszeczkę pauzy, odpoczynku od szczeniąt i troszeczkę takiego czasu naprawdę, którego nam brakowało przez cały rok.
ale słuchajcie, już możemy wam zapowiedzieć kolejny fajny też filmik, kolejne mity, które obalimy.
Tak, będzie fajny.
Też będzie ciekawy i słuchajcie, no myślę, że w przeciągu tygodnia kolejny filmik wskoczy. Także tematyczny,
Tematyczny, a jak mi się uda, to jeszcze znowu zmontuję wspomnieniowy na temat naszej rasy i nie tylko.
obalimy trochę mitów. Tak jest.
Także oglądajcie nas, jeżeli jeszcze nas nie polubiliście, to zasubskrybujcie, podajcie dalej, skomentujcie.
Wstań, wstań, chodź.
Możecie nam napisać również Wasze spostrzeżenia, jakie macie, Wasze spostrzeżenia, jakie Wy jeszcze zauważacie pomiędzy psem a suczką.
Trzeba będzie go wyczesać.
Chętnie też poczytamy i skomentujemy.
I słuchajcie, patrzcie, patrzcie się teraz. No ja nie należę do małych osób. Mam 1,85 m, prawie 1,85 m.
185 cm. Kurczy się na starość.
<laughs> Zobaczcie, to jest pies, no można powiedzieć w górnej granicy.
W górnej, bo ma 70 cm.
W górnej granicy, więc widzicie jakiej wielkości.
Nie wiem, czy tam będzie go widać, Sławek.
No nie, no ale mówię, w ramach mojej wielkości tutaj, gdzie mam biodro, dokąd sięga pies.
No.
Także to jest naprawdę kawał psa.
It's so easy to love, and I like when you say I'm the one. You're so easy to love. You're easy to love, yeah. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty, every day I'm thinking. Baby, could you help me? 'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love, and I like when you say I'm the one. You're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one. You're so easy to love. You're easy to love, yeah. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty, every day I'm thinking.